Szybkość. Podobno jest taki film pod tytułem Szybcy i wściekli. Pewności nie mam, bo nigdy go osobiście nie oglądałem. I dobrze, bowiem film jest zalecany jako obowiązkowy dla mechaników samochodowych i policjantów z drogówki. Z grubsza fabuła polega na tym, że jacyś faceci zapieprzają samochodami, jakie nie istnieją w świecie realnym z prędkością, jakiej przeciętny człowiek nie może sobie nawet wyobrazić. Nie może? Otóż może. Życie pokazało, że nie musiałem oglądać tego filmu, by stać się jednym z nich, szybkim i wściekłym. Najpierw byłem szybki, a zaraz potem wściekły, bardzo wściekły, może nawet odrobinę wkurwiony. Kiedyś producent lodów marki Dolina Smaku, Dawid Magiera, zaproponował mi przy jakiejś okazji, że przewiezie mnie kawałek swoim Nissanem G T R po obwodnicy Biecza. Zgodziłem się z ochotą, bo auto od dawna robiło na mnie wrażenie, ale wcześniej nie miało odblokowanych jakichś tam funkcji i nie mogło zaprezentować swoich wszystkich możliwości. Teraz miało wszystko, co trzeba. Mechanicy uwolnili blisko pięćset koni mocy, dotychczas leniwie pasących się pod maską, więc z zaciekawieniem usiadłem na miejscu pasażera. Dawid nacisnął coś, co nazwał chyba stabilizacją startu. Przepuścił grzecznie kilka samochodów, a kiedy droga była wolna, ruszył. Ale powiedzieć, że ruszył, to tak jakby nic nie powiedzieć. On tylko nadepnął pedał gazu, a ja zwinąłem się w kłębek. Nie jechaliśmy zresztą daleko, pewnie kilkaset metrów. Ale jak szybko wsiadłem, tak jeszcze szybciej chciałem ponownie stanąć stopami na poboczu. W ciągu około sześciu sekund jechaliśmy z prędkością stu siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, a do setki rozpędzaliśmy się krócej niż trzy sekundy. Na takie cuda nie byłem przygotowany. Nigdy nie chciałem zostać kierowcą Formuły jeden. Od dziecka bałem się górskich kolejek w wesołym miasteczku, zbyt odważnych karuzel, a podczas startu samolotu zawsze zastanawiałem się, czy on aby na pewno musi rozpędzać się aż do takiej prędkości. Widocznie musi. Ale my nie musieliśmy, więc zamiast zapiać przed Dawidem z podziwu nad możliwościami jego zabawki, poprosiłem o natychmiastowe odwiezienie mnie do punktu wyjścia. Proszę bardzo, powiedział najszybszy szofer świata i powtórzył zabawę raz jeszcze. W tym momencie byłem faktycznie szybki. Chwilę później